To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs kwalifikacyjny do sobotnich zawodów Pucharu Świata w Klingenthal. Wygrywa Ryoyu przed Kraftem, Forfangiem, Zajcem, Kubackim, Peterem Prevcem, Wellingerem, Hayböckiem, Fettnerem i Geigerem. Ogólnie rzecz biorąc, nie było mnie tydzień, zdążyło się oczywiście w międzyczasie zmienić wszystko. Jest nowa liderka Pucharu Świata, jeśli chodzi o nację, jeżeli chodzi o panie. Zdarzyło się dużo, został wymieniony Stoch, został wymieniony Zniszczoł, to tamto, Lindvik się nagle troszeczkę zaczął budzić, jeszcze parę innych rzeczy w międzyczasie zdążyło się zdarzyć, jak to w momencie, kiedy na chwilę zostawiłem w spokoju to, co miał zostać, zostawiłem w spokoju i tak jeszcze przed chwilą Rajmund został wyeliminowany przez chorobę, tak trzeba powiedzieć. Gardło już chce w miarę współpracować, może jeszcze nie na absolutnie najwyższych obrotach, ale jednak na tyle, że spokojnie mogę dzisiaj nagrywać. W każdym razie wygrywa Ryoyu Kobayashi 145,5 metra, jeśli dobrze pamiętam. Lądowanie takie, no do przysiadu bardzo szybko to wyprowadził do telemarku, ale sędziowie no naciągnęli 55,5 punktu przy tym poziomie sędziowania, który był też, jeśli chodzi o punktację. No to 55,5 punktu naprawdę dużo naciągnęli z tego sędziowie. Nie uważam, że tutaj Kraft jest jakoś nie wiadomo jak pokrzywdzony, tutaj bardziej kwestia warunków i tej krótszej belki niż to, że tutaj Ryoyu miał nie wiadomo jak dobre warunki, czy też noty bardziej, ale jednak tutaj jest zwycięstwo w kwalifikacjach i Ryoyu w pierwszym treningu bardzo dobrze, w drugim troszeczkę słabiej, jeśli chodzi o pozycję, ale też tutaj do tych pozycji jakoś bardzo bym się nie przywiązywał, tym bardziej jeżeli są blisko siebie zawodnicy, a te belki są naprawdę różne, typu 14, 9, tak jak było w tym przypadku i chociażby wartościowsze porównanie dla mnie wydaje się Kraft kontra Wellinger, kiedy ci zawodnicy skakali w podobnych warunkach z tych samych belki, tutaj był rozjazd w okolicach 18-20 punktów pomiędzy tymi zawodnikami, to jest bardziej miarodajne w tym momencie, tak mi się wydaje. A drugie miejsce sam Stefan Kraft, dwa treningi wygrane i ogólnie mimo wszystko dla tej skoczni przy wietrze z przodu wydaje mi się, że w dwóch seriach Kraft tutaj i tak jest zdecydowanym faworytem, nawet biorąc pod uwagę Ryoyu i fantastycznego Forfanga, który się tutaj świetnie spisuje, a Kraft no w międzyczasie jeszcze kolejne dwa zwycięstwa, większa przewaga w Pucharze Świata, no i wejście fantastyczne w sezon. Ciekawe, czy będzie jak Ahonen, bo z jednej strony Ahonen miał takie wejście, którego już nikt nie powtórzył, co prawda miał 4 wygrane z rzędu, ale za to po drugim miejscu miał 6 kolejnych wygranych z rzędu. I jestem ciekaw, jak to będzie dalej, bo Felder już tak wszedł w sezon i nie wygrał tego sezonu, a jeżeli Kraft by jeszcze trochę pociągnął, no to szansa, że wygra Puchar Świata, będzie już bardzo duża. Jeżeli by przycisnął tak długo z formą, jak powiedzmy Morgenstern na początku sezonu 2007-2008, to może zrobić sobie taką przewagę, żeby już troszeczkę jechać jakby nieco bardziej na oparach przez resztę sezonu, ale to jest trudne do wyczucia mimo wszystko. Trzecie miejsce Forfang 144, 143,5, 145. Odległości fantastyczne, trzeci, drugi, drugi. Nie wiem, co się dzieje tutaj z Forfangiem. Wysokość przelotowa po prostu niesamowita. O ile Kubacki, który skakał tuż przed nim, miał też fajną wysokość przelotową, to jeszcze Forfang był co najmniej pięterko wyżej. Niesamowicie wysoko miał, znaczy niesamowicie wysoko po prostu leciał nad zeskokiem. Jestem ciekaw, czy to jest kwestia skoczni, że mu tak nagle coś podpasowało, czy Forfang nagle się budzi, taki Forfang naprawdę jeszcze z końcówki poprzedniego sezonu, bo te skoki, ten konkretny skok wyglądał świetnie, a w treningach wyglądało to podobnie.
Ale czekam na konkurs główny, kiedy wszyscy, mam nadzieję, pojedą z jednej belki, chociaż i tak tutaj było nieźle. No i pierwszy raz od dość dawna jednak sędziowie byli naprawdę chwaleni znów za Kuusamo, czy po Kuusamo, teraz znów byli w miarę chwaleni akurat po Lillehammer. Zobaczymy, czy ten trend się utrzyma. Czwarte miejsce Zajc. Ogólnie cała czołówka poza Kraftem ta ścisła miała warunki do bardzo powyżej średniej. Może nie bardzo, ale jednak powyżej średniej. Zajc też warunki powyżej średniej, skok. Bardzo fajny podrozmiar skoczni. Piąty Kubacki. Pierwszy raz w tym sezonie zawodnik z Polski po prostu w dziesiątce i to regularnie, bo raz był Żyła w Kuusamo podczas kwalifikacji, a tutaj Kubacki we wszystkich skokach na czołową dziesiątkę, skoki wyglądają fajnie i wyniki wyglądają też bardzo fajnie, chociaż cały czas, zwłaszcza przy treningach, to była trochę inna belka, trochę inne warunki. Tutaj trafił warunki powyżej średniej, ale jednocześnie nie było jeszcze tak pozytywnego sygnału na przestrzeni całego po prostu Pucharu Świata do tej pory. I to był ostatni moment, żeby taki sygnał się pojawił, bo nagle, jeżeli miałby się pojawić w Engelbergu jakiś nieco lepszy, to już byłoby szukanie bardzo na siłę. Tutaj Kubacki jest rzeczywiście wyraźnie lepszy niż przez pierwsze dwa tygodnie. Więc to jest bardzo pozytywny sygnał, tak mi się wydaje, dla reprezentacji Polski i dla kibiców, którzy muszą się czegoś chwycić, a tutaj faktycznie jest się czego chwycić. Szóste miejsce Peter Prevc, też warunki powyżej średniej. No i skok w porządku. Cały czas mam wrażenie, że przynajmniej z mojego punktu widzenia on jest trochę w cieniu całej reszty, a wydaje się, że Słoweńców całościowo najmocniejszy. Siódme miejsce Wellinger, no nie tak bardzo jak na treningach, ale jednak w cieniu Krafta przy tej samej belce i przy tych samych warunkach. Ósme miejsce Hayböck, no taki Hayböck cały czas w cieniu, troszeczkę w cieniu innych, ale znów jest czołowa dziesiątka. Dziewiąte miejsce Fetter, wydaje mi się, że spóźnił skoka i tak z tego spóźnionego skoku jest dziewiąte miejsce dla tej czołówki, która już te warunki miała, ta ścisła czołówka już miała odrobinkę słabsze, tak mi się wydaje, chociaż Fettner to akurat nie był w tej najściślejszej czołówce. Dziesiąte miejsce Geiger, on już był z obniżonej belki. Ogólnie skok w porządku, ale też bez jakiejś niebywałej rewelacji, jak na Geigera, który już w Lillehammer naprawdę skakał powyżej tego 10. miejsca. Reprezentacja Polski 14. Żyła, najlepszy występ, pomijając treningi, bo treningi nie pokazywały nic więcej niż to, co się działo do tej pory, jeśli chodzi o Żyłę. A tutaj wydaje się, że no troszeczkę nawet powyżej oczekiwań, jeśli chodzi o Żyłę względem treningów. 26 Wąsek, to na treningach było nieco słabiej. 31 Stękała, który tutaj wskoczył w miejsce Stocha i na treningach było lepiej, aczkolwiek patrzyłem na warunki, patrzyłem na dużo dłuższy rozbieg niż reszta stawki w większości przypadków. No i byłem dość ostrożny i cały czas jestem dość ostrożny, ale to nie jest kwestia, że ledwo przeszedł kwalifikację, to samo. Kot 37, który Kot też bardzo dobrze prezentował się na treningach, zwłaszcza na drugim się świetnie zaprezentował. No i czekam z niecierpliwością na konkurs główny, bo tutaj można powiedzieć, będzie w końcu to starcie kadry B i do tego jeszcze zawodnika spoza kadr, można tak powiedzieć, oficjalnie z grupy bazowej, czyli Kota, Stękały i reszty stawki i ciekawe, co będzie ze Stochem. Ja w momencie montowania materiału no nie zakładam, że Stoch będzie w Pucharze Kontynentalnym, bo to jest raczej mało prawdopodobne, ale nie wiem, jakie są składy na Puchary Kontynentalne, na Fiskapy i to też pewnie tłumaczy ta obfitość zawodów w tym tygodniu, dlaczego Niemcy nikogo nie zdążyli wstawić w miejsce Rajmunda. Dalej, Austriacy, 15 Huber, no występ troszeczkę powyżej oczekiwań, ale chyba też raczej związany troszeczkę z warunkami, no i Ubolewanie wśród komentujących nad Aignerem, zresztą się nie dziwię, bo jednak Aigner z jednej strony trochę odstawał od reszty stawki austriackiej, a z drugiej strony Hubert nie pokazuje nic nadzwyczajnego i raczej każdy spodziewałby się, że jednak będzie się przebijał po prostu przez Puchar Kontynentalny. 32 Herr, on trafił do warunki poniżej średniej i 46 Tschofenig, on trafił też warunki bardzo poniżej średniej, ale jednocześnie ten skok nie był dobry. To nie był dobry skok Tschofeniga, za bardzo te narty przyszły, później mu odbiły i ogólnie poza tym, że trafił słabo z warunkami, to też był średni skok i na treningach też nie było o wiele, wiele lepiej, jeżeli chodzi o Tschofeniga. Jest to niepokojący sygnał, jeśli chodzi o Tschofeniga, że trzy skoki były takie wyraźnie poniżej tego, co prezentował przez cały dotychczasowy sezon. Dalej Niemcy, 12 Paszkę, występ bardzo przyzwoity, ale być może osuje się z tego trzeciego miejsca, jeśli chodzi o Puchar Świata. 18 Laje, lepiej było w treningach, tutaj wydaje mi się, że skok po prostu spóźnił dość mocno. 30 Hamann, no wydaje się, że dużo szybciej zszedł z formy niż się spodziewałem, bo myślałem, że on teraz zacznie powolutku schodzić z formy, a on w zasadzie zaczął schodzić z formy już niedzielą w Ruce. Naprawdę szybko zaczął schodzić z formy, trochę tak jak Walto, tak mi się wydaje. Chociaż Walto akurat no to w zasadzie w większości przypadków debiutuje na tych skoczniach. A Hamann jednak nie, to była jego najlepsza, czy raczej to była skocznia, na której osiągnął najlepszy występ w karierze, chociaż to już było akurat kilka lat temu. I DNS Raimund, choroba, pojawił się w takim momencie, że już nikt nie zdążył po prostu zastąpić tego zawodnika, jeśli chodzi o kwotę startową, a Niemcy nie wystawili krajówki. Słowenia, 20 Kos, który został wymieniony za Jelara i patrząc po treningach, po kwalifikacjach, był to zdecydowanie trafiony ruch. 25 miejsce Lanišek. No nie wiem, czy tam skok był delikatnie spóźniony, czy... bo naprawdę ten skok wyglądał w porządku, a pozycja jest jednak odległa, w uśrednionym szczycie też nie widziałem nic niepokojącego, a komentatorzy nic w tym podglądzie też nie widzieli nic niepokojącego, czyli nie wiadomo do końca, co się stało tak naprawdę. I 28 Domen. Myślałem po Domenie, że akurat ta skocznia z wiatrem pod narty to będzie pod Domena zdecydowanie, a tutaj i na treningach, i w kwalifikacjach naprawdę nie ma rewelacji. Nawet bardzo nie ma rewelacji, bo wygląda to gorzej niż w Ruce. Norwegia, 11 Lindvik. Ogólnie Lindvik wydaje mi się, że troszeczkę się budzi, akurat w tym momencie, kiedy powinien zacząć się budzić, jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni, no bo zwłaszcza na obiekcie dużym, bo na obiekcie normalnym jeszcze to było mocno skierowane w górę, wydawało się, że to jest też trochę wypadkowa warunków, że Lindvik był tak wysoko i specyfika skoczni, a na skoczni dużej w Lillehammer naprawdę to zrobiło na mnie wrażenie, bo wydaje mi się, że Lindvik po prostu jest w momencie dochodzenia do formy. Jeszcze to nie jest taka forma, powiedzmy, na Igrzyska Olimpijskie ostatnie, ale jednak wydaje mi się, że tutaj Lindvik wyraźnie wykazuje tendencję zwyżkową od około 2 tygodni, więc wydaje mi się, że potencjalnie na czarnego konia turnieju czterech skoczni jak najbardziej pewnie będzie typowany. 23 miejsce Sundal, występ w porządku bez rewelacji, 27 Granerud. Dziwi mnie ten skok, bo on wyglądał dobrze, jeśli chodzi o trafienie i to, co się działo za progiem, a chyba to były warunki, ale nie wydaje mi się, że aż do tego stopnia, żeby Granerud był 27, przynajmniej na ten moment. Tak to wygląda, że ten skok teoretycznie był dobry. Nie widziałem tam nic niepokojącego, a jednak pozycja i odległość takie no niezadowalające mocno. 38 Tande, tutaj lewa narta trochę mu się postawiła za progiem i ogólnie ten skok też no nie był dobry, jeśli chodzi o Tandego. 45 Villumstad. Jeżeli chodzi o Kosa, który został wymieniony za Jelara, czy raczej odwrotnie, no to tutaj Wsadzenie chociażby Østfolda byłoby jak najbardziej zasadne, chociaż z drugiej strony akurat tak się poukładało podczas konkursu w Lillehammer dużej skoczni, że Wilmstad był po prostu lepszy, a Østfolda zdyskwalifikowali w kwalifikacjach. Dalej, Japończycy. 13 Junshiro, wyraźnie warunki powyżej średniej, ale i w treningach pokazuje Junshiro, że jest no nieźle, jeśli chodzi o jego dyspozycję. 19 Nikaido też raczej na tej skoczni prezentował się dobrze, że raczej te punkty są dość mocno, a nawet są bardzo prawdopodobne, jeśli chodzi o konkurs jutrzejszy i niedzielny. 48 Naito, no przewno po prostu kwalifikacje i tyle. 57 Nakamura, upadek, świeży śnieg. Cieszę się, że wiele więcej, czy raczej nie było ani jednego więcej upadku, ale jednocześnie i tak byłby bardzo daleko od kwalifikacji i no słabo wygląda Nakamura, bardzo słabo wygląda Nakamura. To nie jest kwestia kwalifikacji pecha, tylko po prostu też w treningach to wygląda źle, że jeżeli byłaby szansa na wymianę, no to naprawdę ewentualnie Kasai, w zasadzie patrząc po zawodach krajowych jakoś bardzo bym się nie zdziwił, ewentualnie Asahi Sakano, który jest takim, powiedziałbym, odpowiednikiem Franca, Belshawa, jeżeli chodzi o japońskie standardy na ten moment, ale no Japończycy, nie zdarza się, żeby tam była wymiana kadra, też nie ma za bardzo szans, że ktoś tam po prostu z własnej kieszeni się dołoży, chyba że Takeuchi, ale nie wiem, czy Takeuchi jest w takiej formie, żeby tłuc się akurat po Pucharze Świata, no ale zobaczymy. Dalej Szwajcarzy, 17 Aman, występ bardzo przyzwoity, lądowanie też bardzo przyzwoite. 35 Imhoff, występ znacznie powyżej oczekiwań, zwłaszcza pozycja. 39 PJ, no występ nierewelacyjny, aczkolwiek jak najbardziej akceptowalny, no bo spokojna kwalifikacja. 41 Deschwanden, takie super występy, jeśli chodzi o treningi, zresztą jeden naprawdę bardzo dobry i odczyt taki, który można powiedzieć, że trochę powątpiewałem w to, że był to dobrze zmierzony odczyt, czy raczej odczyt, który prawidłowo oddawał to, co się działo się na skosie, bo był w okolicach zera, a podczas treningów to w okolicach metra na sekundę z przodu i był na drugim miejscu tuż za Kraftem, a tutaj no to trafił chyba naprawdę źle z warunkami, naprawdę źle, no bo ledwo co dostał się do konkursu głównego, no ledwo co za dużo powiedziane, ale jednak to w niczym nie przypominało po prostu pozycji z treningów, ale to mimo wszystko były treningi, więc ja nie widziałem tych skoków, tylko widziałem same suche statystyki, ale raczej Deschwanden, no nie wydaje mi się, żeby to był tak zły skok, żeby skończył się na 41 miejscu. Finlandia z Estonią, 16 Ketosaho, warunki powyżej średniej, a że zawodnik, który raczej leci w tej drugiej fazie lotu, raczej ta prędkość przelotowa u niego jest zachowana, no to jak najbardziej to wykorzystał. 24 Eetu Nousiainen, występ też bardzo przyzwoity, wydaje się, że Eetu też jest troszeczkę na fali wznoszącej, nie tak zdecydowanej jak Lindvik, ale jednak jest na fali wznoszącej względem początku sezonu. 43 Aigro, przepraszam, 34 Aigro i on akurat na treningach prezentował się dobrze, łamane na bardzo dobrze, a tutaj jest troszeczkę słabiej. 36 Aalto, też ta lewa narta, podobnie jak u Tandego, chociaż w mniejszej skali też nie do końca równo mu wyszła.
Ale mimo wszystko i tak przy prawidłowym skoku wydaje się, że znów będą punkty, jeśli chodzi o Aalto. 43 Valto, no na treningach słabo, w drugim bardzo, bardzo słabo i tyle, że przebrnął kwalifikację ok, ale jakoś nie napawa to optymizmem na najbliższą przyszłość w kontekście punktów, bo mimo wszystko nie wygląda jakoś bardzo źle Valto i fakt, że można za kogoś po prostu wymienić, też pokazuje, że troszeczkę te fińskie skoki zrobiły jakiś delikatny progres, ale prawdopodobnie Puchar Kontynentalny to pokaże. Podkreślam, na ten moment nie wiem, jakie są tam listy startowe. Dalej, Ameryka Północna, 29 Belshaw, bardzo fajne treningi i ogólnie Belshaw kompletnie nie ciągnie skoku. No, porównując to z innymi zawodnikami, bym porównał go najbliżej do Aalto, że też Aalto nie jest tym zawodnikiem, który ciągnie skoki, ale Belshaw to chyba najbardziej z całej stawki, tak jak inni potrafią to wyżyłować, tak jak chociażby Kraft, Żyła, no to on tego w tym momencie kompletnie nie potrafi. Wydaje mi się, że i tak byłby po kilka pozycji wyżej w każdym kolejnym konkursie, gdyby mógł ten po prostu lot jeszcze bardziej wyżyłować, ale to jest kwestia pewnie też do opracowania technicznie. 50. Franc dostał się do konkursu głównego ledwo, ledwo, ale się dostał. 51, proszę, 52. Urlaub, no to, co dało mu wielką przewagę na obiekcie normalnym w Lillehammer, gdzie to odbicie w górę naprawdę pomagało jeszcze przy tym tylnym wietrze, no to tutaj jest to przekleństwo dla Urlauba, zresztą no nie po raz pierwszy, jeśli chodzi o tego zawodnika. Dalej, Włosi, 21 Kapregger, naprawdę skok bardzo fajny i warunki też bardzo fajne, jeśli chodzi o Kapreggera i naprawdę chyba najlepsze lądowanie w tym sezonie, jeśli chodzi o Włocha. 33 Insam, jeden z treningów bardzo przyzwoity i być może jakieś punkty dla Włoch znów wpadną, jeśli chodzi o generalkę. 42 Bresadola, no cały czas mam wrażenie, że on albo psuje skok, albo trafia warunki poniżej średniej, ale znów wydaje się, że niby te punkty są nie jakoś bardzo daleko, ale wydaje się, że jakby znów ich po prostu nie będzie, że czegoś zabraknie, a to warunków, a to nic lepszego skoku. 53 Cecon, no jestem rozczarowany postawą Cecona w kwalifikacjach, nawet bardzo rozczarowany, no bo jednak jest chociażby Nazarenko, dla którego wielkie brawa, że dostał się do konkursu głównego, a jednak Cecon spodziewałem się od niego do więcej, że tutaj będzie spokojna kwalifikacja. Dalej, 22 Zografski. Na treningach było bardzo źle. Bardzo źle na tyle, że były wątpliwości co do kwalifikacji ogólnie, jeśli chodzi o Zografskiego, a tutaj to wyglądało dużo lepiej, było trochę niespokojnie w locie, ale jednak jest pewna kwalifikacja i to nawet byłyby pewne punkty i w zasadzie nawet nie byłaby to dużo niższa pozycja niż te podczas zawodów Pucharu Świata dotychczasowych. 40 Kaliniczenko, fajnie podczas treningów, lepiej od Marusiaka i tutaj też zdecydowanie lepiej od Marusiaka. Jestem ciekaw, czy to jest kwestia skoczni czegoś innego, bo naprawdę tutaj Kaliniczenko bardzo fajnie się prezentował. 44 Kołdelka znów względnie, powiedzmy względnie pewny awans do konkursu głównego. 47 Marusiak. No jestem dość mocno zaskoczony, bo to jednak warunki pod zawodnika w miarę lotna skocznia, kolokwialnie rzecz ujmując, jeszcze dość wyraźnie z przodu, więc myślałem, że tutaj Marusiak będzie dużo, dużo wyżej, jeżeli chodzi o kwalifikacje, a całościowo na treningach i w kwalifikacjach dość wyraźnie przegrał z Kaliniczenko. Jeszcze jedna sprawa odnośnie Krafta, bo zapomniałem w ogóle o tym wspomnieć, że Kraft z tej niższej belki był i tak szybszy od wszystkich zawodników z top 4, a z Prevcem i Kubackim, którzy jechali belkę wyżej, Był niewiele wolniejszy, więc wydaje się, że Kraft mimo wszystko i tak jest cały czas w bardzo, bardzo dobrej formie, jeżeli ktoś miałby wątpliwości, no bo teoretycznie przynajmniej prędkość najazdowa jest wyznacznikiem tego, że ktoś naprawdę jest w niezłej formie. 49. Nazarienko, nie spodziewałem się. Po treningach tego nie było widać, wcześniej tego nie było widać. Skok wydawał się spóźniony, a i tak wyżyłował to Nazarienko, dostał bardzo mocno po notach, ale jednak się opłaciło i pierwszy raz wystąpi w zawodach Pucharu Świata indywidualnie przez przewinięte kwalifikacje, bo wcześniej no to był po prostu dokoptowany chociażby do Tkaczenki, żeby był podczas konkursu super duetów w Lake Placid, a tutaj faktycznie przebił się przez sito kwalifikacyjne. Wiadomo, że nie było jakoś bardzo szczelne, ale jednak się przebił, brawo dla Nazarienki, a naprawdę na kwalifikacje się nie zanosiło, bo jeśli chodzi o treningi, to naprawdę, naprawdę, nawet chyba bym Mizernycha szybciej typował do przebicia kwalifikacji. 51. Ipciolu, no niezbyt dobrze to wygląda w dalszym ciągu, a w zasadzie coraz gorzej. 54. Czacina, no w jednym z treningów wydawało się, że może do konkursu głównego, no ale jednak nie. 55. Mizernych, najmłodszy zawodnik, który do tej pory, czy raczej najmłodszy, jeśli chodzi o rocznik, bo młodsi już oczywiście byli, który po prostu pojawił się w kwalifikacjach do konkursu głównego Pucharu Świata. 56. Wasiliew, no trafił naprawdę źle z warunkami, on naprawdę źle trafił, go po prostu zgasiło, a na treningu przynajmniej jednym wyglądało to o wiele, wiele lepiej. I 58. Szpulber, skok spóźniony i do tego no naprawdę średnio z warunkami i po prostu wszystko tam się nie zgadzało, jeśli chodzi o Szpulbera. To tyle. Do usłyszenia.